Koronka z prośbą, by Jezus się tym zajął. Witaj, Panie, dobrze, że jesteś. Witaj, Zbawicielu. Czekałam na Ciebie tutaj. Dobrze, że przyszedłeś. Powierz Jezusowi swoją prośbę i zaufaj Mu. On wie lepiej, co jest dla Ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z Jego wolą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca, Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał. Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Amen. Powierz Jezusowi swoją prośbę i zaufaj Mu. On wie lepiej, co jest dla ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z Jego wolą. Jezu mój, święć się imię Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, przyjdź królestwo Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, bądź wola Twoja w mojej potrzebie.
Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 Powierz Jezusowi swoją prośbę i zaufaj Mu. On wie lepiej, co jest dla Ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z Jego wolą. Jezu mój, święć się imię Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, przyjdź królestwo Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, bądź wola Twoja w mojej potrzebie. Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami.
Powierz Jezusowi swoją prośbę i zaufaj Mu. On wie lepiej, co jest dla ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z Jego wolą. Jezu mój, święć się imię Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, przyjdź królestwo Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, bądź wola Twoja w mojej potrzebie. Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 Powierz Jezusowi swoją prośbę i zaufaj Mu. On wie lepiej, co jest dla ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z Jego wolą. Jezu mój, święć się imię Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, przyjdź królestwo Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, bądź wola Twoja w mojej potrzebie.
Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 Powierz Jezusowi swoją prośbę i zaufaj Mu. On wie lepiej, co jest dla ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z Jego wolą. Jezu mój, święć się imię Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, przyjdź królestwo Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, bądź wola Twoja w mojej potrzebie. Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami.
Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. Powierz Jezusowi swoją prośbę i zaufaj Mu. On wie lepiej, co jest dla Ciebie dobre. Niech się stanie zgodnie z Jego wolą. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad naszymi problemami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad naszymi problemami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad naszymi problemami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bogu niech będą dzięki. Amen.